Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, słysząc dzisiejszą Ewangelię i słowa Jezusa Chrystusa, chciałbym się zatrzymać nad tym ostatnim zdaniem z dzisiejszej Ewangelii. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Chrystus mówi, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. A zatem, bracia i siostry, jaka jest miłość Boga? Jaka jest miłość Boga, która powinna być wzorem dla każdego z nas? Jak trudno wymienić wszystkie cechy Bożej miłości, bo jest ona naturą Boga. Bóg jest miłością, a zatem nie da się do końca pojąć istoty samego Boga. Ale zatrzymajmy się na tym, co najbardziej istotne, te najbardziej wyraźne cechy, które Bóg przez swoje działanie objawia każdemu z nas. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że miłość Boga jest nieodwołalna. Ksiądz Marek Drzewiecki powiedział: pierwszą i najbardziej oczywistą cechą miłości Boga do człowieka jest jej nieodwołalność. Bóg kocha nas od zawsze i na zawsze. Cokolwiek byśmy zrobili, jak bardzo daleko oddalilibyśmy się od Boga, to On nie przestanie nas kochać.
Bóg kocha nas także wtedy, gdy nie rozumiemy Jego miłości, gdy buntujemy się wobec Niego, gdy nie wierzymy w Jego miłość, a nawet wtedy, gdy z premedytacją Jego miłość odrzucamy, czy z nią wręcz walczymy. Bóg nigdy nie wycofa swej miłości do człowieka. Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest bezinteresowna. Bóg jest miłością. On kocha każdego człowieka bez wyjątku, bo jesteśmy Jego stworzeniem. Owa bezinteresowność oznacza, że nie ma w tym żadnej korzyści. Co więcej, ja sam nie mogę sobie zasłużyć. Nie mogę sobie zdobyć miłości Boga przez moje uczynki, przez moją modlitwę czy postawę, bo On już pierwej mnie obdarzył miłością. Jego miłość jest zawsze taka sama, bez względu na to, co człowiek uczyni. Nie ma tu układu coś za coś. Kocham, bo. Miłość Boga jest bezinteresowna. Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest miłosierna. Słowo miłosierdzie z łaciny misericordis zawiera w sobie dwa inne słowa. Miser, czyli biedak, i cordis, co oznacza serce. A zatem Bóg jest z tymi, którzy Go potrzebują. Oznacza to, że nawet kiedy człowiek grzeszy, nawet nasze postępowanie nie zniszczy Bożej miłości. Nawet gdy człowiek sam odrzuci Boga, kiedy oddala się od Niego i zapomina o Nim, Jego miłość jest wówczas jeszcze silniejsza, bo właśnie wtedy najbardziej potrzebujemy bliskości Boga i doświadczenia Jego miłości. Właśnie wtedy wewnętrznie wołamy: Boże, ratuj. Człowiek chce być kochany. Chce być kochany bez względu na wszystko. Czasami postawa człowieka Moglibyśmy określić ją jako niemy krzyk, ciche wołanie, ciche wołanie o miłość. Jak dziecko, które się źle zachowuje, aby zwrócić na siebie uwagę, jak gdyby wołało: zobacz mnie, zainteresuj się mną, bądź przy mnie. Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest przebaczająca. Grzech niszczy każdą relację. Zamyka na drugiego człowieka, na otaczający nas świat, na nas samych, ale przede wszystkim staje na drodze do budowania więzi z Bogiem. W takim stanie, w stanie osamotnienia i pustki, w stanie bezsensowności, bo przecież po co się starać, jak i tak upadnę, a jednocześnie w stanie ogromnego żalu, żalu do siebie, że znów upadłem, że nie jestem wystarczająco silny, że jestem słaby. W takim stanie znajduje się każdy grzesznik, i ty, i ja. Właśnie w taki stan, stan ciemności, pustki, beznadziei, wchodzi Chrystus. Wchodzi Chrystus i obdarza nas swoją miłością. Jeśli boisz się, że twój grzech jest zbyt duży, mówił papież Franciszek, to pamiętaj, że Bóg nigdy nie przestanie nam przebaczać. Kiedy Piotr zapytał Jezusa, ile razy mam przebaczyć, czy 7 razy? Pan odpowiedział nie 7 razy, ale 77 razy. To znaczy zawsze. Jeśli w twoim życiu popełniłeś wiele strasznych grzechów, ale wyraziłeś skruchę, poprosiłeś o wybaczenie, to Bóg przebacza tobie natychmiast. On zawsze wybacza, pisał papież. Co więcej, przebaczająca miłość Boga, bracia i siostry, oznacza również to, że On nie powraca do tego grzechu. On nie czeka na moment, aby nam go wypomnieć, ale daje nową szansę, powiedzielibyśmy czystą kartę.
Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest cierpliwa. Bóg obdarza nas swoją miłością i czeka cierpliwie. Czeka cierpliwie, czy człowiek tę miłość przyjmie i na nią odpowie, czy ją odrzuci. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim, a on ze mną, mówi Chrystus. W wolności możemy przyjąć ten Boży dar miłości i na nią odpowiedzieć. A wówczas? Wówczas miłość staje się pełna, prawdziwa i szczera. Ale też w wolności człowiek może ją odrzucić. A wtedy? Wtedy Bóg nas kocha, ale my nie chcemy przyjąć tego daru. Może to podobnie jak z miłością między nami, ludźmi. Albo miłość jest odwzajemniona, albo tylko jednostronna. Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest bezwarunkowa. Bóg nie mówi: kocham, ale pod warunkiem. Nie wtedy, gdy spełnisz to czy tamto. Nie. On kocha i już. Jaka jest miłość Boga? Miłość Boga jest darem i zadaniem. I to właśnie mówi dziś Chrystus. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Bracia i siostry, czy człowiek może dorównać Bożej miłości? Nie. Ale może choć w pewien sposób starać się dążyć do tego ideału. Może naśladować, podejmować próby dążenia do wzoru, jaki daje nam Pan. A kiedy jest to możliwe? Kiedy człowiek może w swojej wolności tę miłość przyjąć i dążyć do tej miłości? Gdy sam czuje miłość Boga. Może wtedy, gdy sam czuje, że jest kochany przez Boga.
Nawet wtedy, gdy myślimy, że nikt nas nie kocha. Nawet wtedy, gdy czujemy, że jesteśmy mało wartościowi, że jesteśmy grzeszni i słabi, to mamy pewność. Mamy pewność, że Bóg nas kocha. Bóg cię kocha, bracie i siostro. A najpełniej wyraził to w tym, jak mówi święty Jan Ewangelista, Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy w Niego, nie zginął, ale miał życie wieczne. Krzyż Chrystusa jest najpiękniejszym dowodem miłości Boga. Najpiękniejszym dowodem miłości Boga do każdego z nas. On nie cofnął się nawet przed tą największą ofiarą, ofiarą z samego siebie, aby nas ratować, aby nas zbawić i czyni to z miłości. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali, mówi dziś Chrystus. I to jest nasze zadanie. Odrzucić podziały, niechęć i urazy. Napełnieni miłością Boga wznieść się ponad nasze słabości, nasze krzywdy i niesprawiedliwości i budować Królestwo Niebieskie tu na ziemi przez miłość i w miłości. Starać się spojrzeć na bliźniego oczyma Boga, nawet na tego, od którego doznaliśmy krzywdy czy niesprawiedliwości. Przebaczyć. To pierwszy krok na drodze do miłości. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Tak przecież mówimy każdego dnia w modlitwie pańskiej. To jest miłość nie tylko w słowie, ale w postawie i w czynie. To jest właśnie bycie uczniem Jezusa. Miłować się wzajemnie. Bracia i siostry, święty Jan Paweł II mówił: miłość mi wszystko wyjaśniła. Miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała.
A święty Jan w liście pisze: miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk. A zatem, moi drodzy, nie lękajcie się. Nie lękajcie się pokochać miłość. Nie lękajcie się pokochać Boga, a przez to pokochać bliźniego i zanieść Jego miłość w codzienność naszego życia, aby tak wzajemnie się miłować, by wszyscy, którzy będą na nas patrzeć, będą mogli powiedzieć, że jesteśmy prawdziwie uczniami Chrystusa. Amen.